Dobry wieczór. Tutaj siedemdziesiątka. Pełno ślimaków. <clears throat> Kapizol podawałem. To znaczy nasączone tabletki. I trochę ślimaków się nazbierało. No. Rybki sobie pojadły. Zastanawiam się, żeby tutaj jakieś zmiany poczyniać, kurde, w tych zaroślach. I wiecie co, mam no mieszane uczucia, bo tak z jednej strony można by było coś upierdzielić, z drugiej strony to by niosłoby konsekwencje, żeby dalej się posunąć, a tutaj są aspekty za i przeciw. Na przykład te krasnale to można sobie powyławiać ręcznie, chociaż ja jestem za leniwy, żeby to robić. Tu też to dobrze nie wygląda. No, natomiast to jest tylko takie miejscowe, nie? Tutaj coś się zadziało. Tutaj nurt się zrobił, bo tam jest zasys. No i cóż, i tędy było szybciej w wodzie. Także ciasno jest, to fakt. Ale ryby sobie jakoś funkcjonują. Nic się złego nie dzieje. Walimy do kuchni. No. Tutaj suszę tabletki, bo lampy są zwykle cieple. I to bardzo. Tutaj sobie tabletki dochodzą. A tutaj coraz więcej życia. No, zatoczki, które kurde celowo wrzuciłem. Młode krewety. Ciężko jakiś zoom złapać.
Tutaj następna. Tam następne. Na rożnicy siedzą sobie. Krewetki są jako tako na powierzchni. Ale kurde, helenki się pozakopywały. Tu jedna siedzi. Jest trzynaście kurde helenek. Ale tu się odbija spektrum. Mordę jeża. I słabe światło jest. No tam jest krewetka. Ale właśnie tu się odbija. O, teraz widać, jak zakryłem ręką. Siedzi sobie krewetka. Tam chyba druga. No i generalnie... Znaczy jaka krewetka? Helenka. No i generalnie jest też sporo krewetek. No ale i helenek trochę tu się zapuściło. Szaman dalej stoi z tym, się czai, z termometrem. No i jeszcze kurde, fajnie to wygląda tutaj. No teraz taka przyducha. Ślimaki można zbierać. Aż pozbieram za chwilkę. Ale tutaj chciałem przyjrzeć się roślinkom, rybkom. <clears throat> Ale tak w wielkim skrócie. Ślimaki zaraz pozbieram. Te akwarium też nabiera charakteru. Jest fajnie. No i to akwarium. Kurde, coś tutaj dzisiaj szyba na zielono zakwitła, z tego co widzę. Na biało właściwie, ale to wiem, że za cztery, za siedem dni to będzie na zielono. Więc coś znowu się zadziało. Nie, nie mogę, kurde, zachodzę w głowę i nie wiem.
Co tutaj się nieraz dzieje w tym akwariumie? Niby jest ok dzisiaj, ale ja już widzę, że zaraz to urządzenie tu pójdzie w ruch chyba. A może nie pójdzie. A może tu pójdzie? No tu też dzisiaj te tabletki rybki cały czas żerowały z podłoża. Więc ma prawo być tak jak jest. Trochę woda za ten. No, tutaj nic się nie działo, więc tutaj jest fajnie z tą wodą. Łatwe akwarium może to być do utrzymania. Ale nie mówmy hop. Znaczy ja nie mówię hop, póki sam nie przeskoczę, bo to kurde różnie bywa. Hmm. No tutaj ja widzę już taką pewną stabilność. No. Także ten. Tutaj jeszcze zaraz kurde ogarnę temat. Zobaczymy jeszcze ile jest tutaj stopni. Bo cały czas testujemy grzałkę. No i termometr. Dobra. No ale ta skubana się nie wyłącza. To ja wolę cofnąć. Niech się wyłączy. Dobra, i trochę podnieść. Ale tylko trochę. No ja czuję, że już dwa stopnie podgrzała. Pisałem, że jest dwadzieścia trzy, to teraz powinno być dwadzieścia pięć. No. dwadzieścia pięć i pół. Dobra. Grzałka wyłączona. Wszystko czuwa. Tutaj <laughs> fajnie ta strzykawka wygląda, kurde. Tutaj jest stępiona końcówka. I tym sobie lubię zakraplać karbo na roślinki. Jak jakiś, kurde, bezczelny krasnorost urośnie na jakimś listku. Dzisiaj tutaj było zak- zakraplane centrum tego akwarium. Tutaj trochę tego krasnorosta było. No i nie widać. Nie widać. Także skurczybyczek działa. Tyle z przeglądu, kurde. Idę sobie ogrzać zupy, najeść się i spać. No, wszystkim też polecam dobrego snu, wypoczęcia na weekend, naładowania baterii na kolejny tydzień. I na razie, dzięki za oglądanie. Cześć.